Dzień dobry, Basia, jestem z Bielska Białej, przyjeżdżam tu już trzeci rok z rzędu z mężem, wspieram go, no i walczymy ze szpiczakiem, żeby była świadomość ludzi, co to jest za choroba, jaka, bo mało ludzi wie.
Nazywam się Marzena, jestem z Nowego Dworu Mazowieckiego. Choruję już od 2015 roku. Jestem tutaj, ponieważ jest wspaniała energia, Są wspaniali ludzie.
Przede wszystkim.
Można się skonsultować z różnymi lekarzami, można porobić sobie różnego rodzaju badania. No i myślę, że właśnie ta dobra energia, ta super taka pozytywna też i wola tutaj, bo tutaj ludzie, którzy chorują, naprawdę są uśmiechnięci, pełni życia, pełni radości i to też daje siłę.
Tak, dokładnie. I jest nas coraz więcej tutaj przede wszystkim.
I jest coraz więcej, jestem tu trzeci raz i będę za każdym razem, jeżeli tylko pozwoli na to zdrowie i wszystkich naprawdę serdecznie, serdecznie zachęcam i zapraszamy.
Co roku. Zapraszamy.
<laughs> I Fundacja Carita, która tutaj nam wszystko zapewnia, zaopiekowywuje się nami. To jest naprawdę coś wspaniałego, co robią.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.